Witam serdecznie, dzisiaj pokażę świetny przepis na chrupiące filety drobiowe smażone w panierce panko. Do ich przygotowania potrzebujemy jednego dużego fileta z kurczaka, ewentualnie z indyka. Ja tutaj mam taką pokaźną pierś z kurczaka, bo jest to swojszczak. Ponadto sól, pieprz, czosnek granulowany, zioła, możesz wykorzystać zioła prowansalskie, możesz wykorzystać samą oregano, tymianek, rozmaryn, ewentualnie jakąś gotową mieszankę do kurczaka, majonez, panierka panko. Teraz jest fajnie, bo można w każdym praktycznie markecie spożywczym taką panierkę kupić. Mąka pszenna, jajko oraz olej, ewentualnie smalec do smażenia. W pierwszej kolejności zajmujemy się filetem. Możemy go przekroić na pół, ewentualnie na trzy plastry i rozbić takie duże kotlety, ewentualnie przekroić pod kątem i zrobić takie małe kotleciki. Ja zrobię tym razem takie małe kotleciki. Przy okazji tych kotlecików muszę powiedzieć o majonezie, bo on tutaj robi naprawdę świetną robotę. Czy robisz z indyka, z kurczaka, czy nawet schabowe, warto cienko posmarować tym majonezem i odstawić na 2-3 godziny do lodówki. Zobaczysz po usmażeniu, jakie te kotlety są wtedy soczyste. Także naprawdę warto tym majonezem posmarować. Oczywiście nie musi być biały, może być winiary, może być kielecki. Jaki majonez masz, taki możesz posmarować. Doprawiamy solą, pieprzem, czosnkiem oraz ulubionymi ziołami. Ja dam zioła prowansalskie, standardowo nie będę udziwniał. No i zioła prowansalskie. Jeżeli nie lubisz, możesz całkowicie je pominąć. Wystarczy sam pieprz, sól oraz czosnek. No i ten majonez, który, tak jak mówiłem, naprawdę robi zajebistą robotę. No i powtórka z rozrywki. Teraz posmarujemy cienko majonezem. No i tak przygotowane kotleciki przekładamy do miski, ewentualnie jakiś talerz i odstawiamy do lodówki na jakieś 2-3 godziny, a najlepiej na całą noc. Ja zrobię troszkę szybciej, powrócę do pojemnika próżniowego. Także godzinka i smażymy. No i zaczynamy zabawę. Potrzebujemy 3 pojemniki. Do pierwszego wsypujemy mąkę. Do drugiego wbijemy jajko i roztrzepujemy. Jak braknie, to wbijamy kolejne. W zależności ile masz tych kotlecików.
No i do trzeciego pojemnika wsypujemy panierkę panko. Wyjmujemy kotleciki. Rozgrzewamy średniej wielkości patelnię, na którą wlewamy około centymetra oleju, ewentualnie smalcu. Panierujemy w pierwszej kolejności w mące. Następnie filet wędruje do jajka. No i w panierkę panko. Smażymy na średniej mocy palnika około 3 minut na stronę. To już wszystko zależne od tego, jak cienko rozbiliśmy kotlety. Najlepiej usmażone odłożyć na ręcznik jednorazowy, żeby odsączyć z nadmiaru tłuszczu. Tak się kotleciki prezentują. Panierka, tak jak mówiłem, jest mega chrupka, także świetna do kurczaka. No i tak się filecik prezentuje od środka. Tak więc jeśli się przepis spodobał, to się cieszę. Zachęcam do zrobienia, pozdrawiam i życzę smacznego.